I proszę Państwa, kontynuujemy naszą siekę. Masakrę. Już wam mówię, w jaki sposób. Wow. Widzieliście, jak w nich weszliśmy?
Now we shall see.
Aż ty. Tu się ukryłeś. Dziwne, że nie można z nim walczyć. Dobra, ładnie walczycie, ładnie, ładnie. Ale ja widzę, że tutaj się już coś bardzo brzydkiego dzieje. Fuck, straciłem. Karczma, jak widać, opustoszała. Tutaj jeszcze jeden się zjawił. O! Demon gniewu.
Beginning to tire.
A siostra sobie stoi jakby nigdy nic. A tutaj mi wyrosłeś. Łykaj topór. Dobra, już padł. A teraz zajmiemy się Danariusem. Proszę bardzo. Ty sobie łyknij eliksir. Cholera. Nie można go zaatakować, jak widać. Więc zajmiemy się zombie. Już można. Fuck. Zniknął, teleportował się. Ale już jest tam Varric, który teraz łyknie. O wow. Robi się nieciekawie.
On to the next.
Wszyscy się na Varrika uwzięli. Wow.
Now we shall see.
No dobra, trzeba tego, tego Danariusa tutaj pokonać. Trzeba przyznać, że jest mocny. Jest tak moc-, mocny, że aż wezwę psa. I pożarcie. Świetnie.
Teraz ten. Wszyscy atakujemy Danariusa teraz. Armowany triplet. Atakuj. Jak widać, próbuję się leczyć. O kurde, uciekać, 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 uciekać. Padł. Kopnij go.
You are no longer my master.
I had no choice, Leto.
Stop calling me that.
He was going to make me his apprentice. I would have been a magister.
You sold out your own brother to become a magister.
No, bardzo nieładnie.
Your sister's a mage? You bloody hypocrite! You really are just jealous.
You have no idea what we went through, what I've had to do.
And now you have no chance at all.
Please, don't do this. Please, tell him to stop.
Przesrane.
Wait! Don't kill her.
Why not? She was ready to see me killed. What is she to me other than just one more tool of the Magisters?
This is your family, Fenris.
Elf, Fenris, don't. It won't help. Trust me.
Get out.
Mm,
You said you didn't ask for this, but that's not true. You wanted it. You competed for it. When you won, you used the boon to have Mother and I freed.
Why are you telling me this?
Freedom was no boon. I look on you now and I think you received the better end of the bargain.
Podoba mi się ten wątek.
I thought discovering my past would bring a sense of belonging, but I was wrong. Magic has tainted that too. There is nothing for me to reclaim. I'm alone.
You have friends.
Oh? And who would those be? You?
No.
It sure isn't me.
Hey now, you could do worse.
You heard what Verania said. I feel unclean. Let's go. I need to get out of here.
No dobra. Ciekawe. Fajne. No, znowu rywalizacja, jasny gwint. Ja się staram, żeby oni mnie lubili, a tu co chwilę jest rywalizacja.
You know you still owe me five sovereigns, Elf.
I'm good for it.
Cóż, chciałem dobrze, wyszło jak zawsze.
So you think you can win the coin from Isabella? <laughs> Good luck with that. Coming to the Hanged Man for
Anders Sebastian.
Grace later?
Dobrze, teraz pójdziemy znowu do mrokowiska.
Never miss it.
Konkretnie do kliniki Andersa. E, Anders... Schowaj ten topór. Szpanujesz.
I'm going to be trying something, and I thought you'd want to be part of it. We've both been wrong. What I did with Justice was unnatural. It should never have happened.
Jak to?
Is there some way to undo it?
I've spent the past three years researching the methods of Tevinter Magisters.
Why am I not surprised?
They're the only ones who have ever sought to reverse spirit. I believe I have a formula for a potion that can separate Justice and me, without killing either.
Dobra, więc on ma przepis na miksturę, żeby oddzielić tego ducha, który w nim siedzi. Jakie jest ryzyko?
Is it dangerous?
There are always dangers with magic, but I believe this will be worth the cost.
That was going to be my next question.
I knew you'd stand behind me in this.
What?
Nothing. I've gathered most of what I need, but there are some outla- a powder the Tevinters call Selapetre, and a small amount of Drakestone.
Proszek, Selapetre i smoczy kamień.
Where would...
It's a crystal that forms from constant...
Ew.
It's not used by mages here. There's no reason for any mer- I suggest we search the sewers. There's an entrance not far from here in Darktown.
W kanałach. A smoczy kamień?
What is...
The Tevinters used to mine it for their apothecaries.
W kościanym szybie powinno jeszcze być.
There should still be...
Is it just...
A co, o co chodzi z tym przepisem?
No, no ritual. And we can take our rightful place among free mages.
A oko ropuchy?
We're not looking for virgin's blood.
Well, you know Tevinters, but I promise.
No dobra. Powiedzmy, że ci wierzę. Że nie ma to nic wspólnego z magią krwi.
You've been glowering for days.
Bo inaczej będę musiał cię zabić.
Your face is gonna get stuck that Way.
My face is the least of my concerns right now.
That's because you don't have to look at it. If you could see it from this angle, Blondie, it'd be at least a close second on your priority list.
<laughs> Oni sobie jadą, bez kitu. No dobra. Czyli kościany szyb, jeśli dobrze pamiętam. Aha, aha, nie, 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 nie. Niepotrzebnie tu wyszedłem. Bo tu jest właśnie wejście do kanałów.
Ha! Darkspawn. Is the real dark.
Wejdźmy sobie do tych kanałów. A to kto stoi? Znowu łowca niewolników? Boże święty.
It seems we are victorious.
Dobra, padłeś. Trupi korzeń znaleźliśmy. <clears throat> Sorry.
Don't like Darktan?
I kanały, znane już wejście.
We can enter the sewers from here to look for the Cellar Petrae.
No tak, no.
Let's...
Hold your nose. Well,
Będzie śmierdzieć. Okej, kanały. Weźmy Andersa. No. Aha, Anders już jest, dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Nasza stara, dobra drużyna. I co? I tu jest złoże.
this is it. The Cellar Petrae should have formed right under here. Oh, I don't want to touch that.
Fuck.
Let's see if I can find a few more deposits.
Dobra. Przemytnik Lyrium i krasnoludy z młotami. Dobra, on sobie tu poradzi. Mag. Pierdzielnij piorunem. O, pułapka, super. Oczywiście oni muszą wejść w tą pułapkę, jeszcze stać w niej. Sztuczna inteligencja. E, tu jest kolejne złoże. A nie, to zwłoki. Dziwne.
You wish to fight?
Maka prostata.
Korsarz całkiem niezły.
Looks like we made it.
No, udało się. Ale gdzie jest to złoże? Tutaj? Nie, to jest tylko gruz. W tym pomieszczeniu musi być. Chwila. Ja tylko wezmę tutaj Varrika.
Easy as pie.
Odblokuję to. To musi być tu, tu, tu i tu.
Let's see if we can find a few more deposits.
Świetnie. Awansujmy ich jeszcze. I co my tu mamy? Templariusz, Berserker, e, łupieżca. To jest całkiem fajne. Wymagana jest aura bólu, więc weźmiemy aurę bólu. Awarik, e, dwa do kondycji. Tu jesteśmy już mistrzami w tym. Oj. Szczerze mówiąc, nie wiem, co mam wybrać. Weźmiemy dez- dezorientację, no. Tak na chybił trafił. I idziemy dalej szukać złóż. E, tutaj. Drzwiczki. O, proszę, jak się ustawił.
Another
Wow. Ja się stąd wynoszę. Dobra. I ostatnie złoże.
Let's see if we can find a few more deposits.
A nie, nie ostatnie, jeszcze są.
Watch where you step.
Oj, pułapka.
We're good to go.
Let's see if we can find a few more deposits.
I nadchodzą. Pał. Pał. A tu mnie zaszedłeś. Dobrze, jak tu mnie zaszedłeś,
On to the next.
to macie wpierdziel. Tu jest sztygar.
Wow, ale tu się dzieje. Uhuhu. Ładnie. Ci co chwilę mają awansy. Dobra, super. Jeszcze tutaj jeden frajer. I udało się nam wyjść z tego cało.
That should be plenty. Thank the Maker.
Dobra, udało nam się znaleźć tyle, ile trzeba było. Udamy się do kościanego szybu, ale to już w kolejnym odcinku. No dobrze. Zapisujemy grę. Ja się z wami żegnam. I jeśli macie jakieś e, propozycje lub rady lub coś w tym stylu e, co do kolejnych moich let's playów, może macie jakiś pomysł na jakiś let's play, który byście chcieli zobaczyć, no to jestem oczywiście na to otwarty. Piszcie w komentarzach, w komentarzach na kanale lub przez e, private messages. Będzie fajnie. No, pozdrawiam, cześć.